Pierwiastki drugiego stopnia albo pierwiastki kwadratowe. Podręcznik klasa druga gimnazjum, strona 40. Zagadka. Wymień dwie liczby, których kwadrat jest równy 4. Dwie liczby, których kwadrat jest równy 4. Jedna liczba to na przykład 2, dlatego że 2 do kwadratu, do potęgi drugiej to jest 4. Jaka jest druga liczba? Minus 2. 2 do potęgi drugiej to jest 4 i minus 2 do potęgi drugiej to jest 4. Zagadka druga. Wymień liczbę nieujemną, której kwadrat jest równy 49, a do kwadratu jest 49. Jaka to może być liczba? Oczywiście 7. 7 do kwadratu to jest 49 i jest to liczba nieujemna. Operacja, którą wykonaliśmy, to szukanie pierwiastka z danej liczby. Pierwiastek zapisujemy takim symbolem. To jest ten pierwiastek kwadratowy albo drugiego stopnia. Pierwiastek z 4 to jest 2, pierwiastek z 49 to jest 7. Jaka jest definicja tego pierwiastka? Pierwiastek kwadratowy z liczby nieujemnej to jest liczba nieujemna, której kwadrat jest równy a.
Na przykład pierwiastek z 4 to jest 2, ponieważ 2 do drugiej to jest 4. Pierwiastek z 49 to jest 7, ponieważ 7 do drugiej to jest 49. Pierwiastek z 25 to jest 5, ponieważ 5 do drugiej to jest 25. Wszędzie tutaj wynik tej operacji to są liczby nieujemne. Zwróć uwagę, że można również wyliczać pierwiastek z zera. 0 jest nieujemne, pierwiastek z zera to jest 0, ponieważ 0 do drugiej to jest 0. Zapamiętaj tę definicję. Możesz również wyciągać pierwiastki z ułamków. Pierwiastek z 1/9 to jest 1/3. Pierwiastek drugiego stopnia albo pierwiastek kwadratowy. Dlaczego drugiego stopnia? To się dowiesz w następnym filmie. Tutaj można napisać małą dwójeczkę, a można i nie pisać. Dlaczego pierwiastek z 1/9 to jest 1/3? Ponieważ 1/3 do kwadratu to jest 1/9. 1/3 razy 1/3 to jest 1/9. Możesz też wyciągać pierwiastki z liczb dziesiętnych. Pierwiastek z 0,25 to jest 0,5, ponieważ 5 dziesiątych do kwadratu, czyli 5 dziesiątych razy 5 dziesiątych to jest 0,25. To, co było pod pierwiastkiem. Teraz popatrz na kalkulator, swój albo ten, który masz w komputerze. Tutaj jest taka funkcja SQRT, to jest właśnie pierwiastek. Jeśli chcesz wyciągnąć pierwiastek z 4 przez 4, naciskasz klawisz SQRT i masz wynik 2.